Witamy serdecznie. Dziś mamy siedemnasty dzień marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
siedemnaście.
No, spotkanie na przyjazd Tuska czekamy, że ma przyjechać Donald Tusk. No i tu się zebrali właśnie ludzi.
No bo chodzi o to, chodzi o to, że Chrystus, który był na ziemi, to teraz z góry patrzy na to wszystko i oni się o tę władzę kłócą, a Chrystus jako król przychodzi. Iskra prawdy z Polski, Słowo Boże się spełnia, czyli Księga Daniela,
Tak, za dni tych królów.
za dni tych królów.
Oni tu w świecie będą walczyć o te stołki władzy, a Chrystus daje stołki. W służbie. Za darmo.
Gdzie to jest?
Tylko uwierzyć.
A jest.
A oni się tu się biją o
Dwa w jednym.
A, Księga Daniela jest dwa czterdzieści cztery.
stołki. Jeden na drugiego nadaje.
Za dni tych polityków, bo nie ma teraz tych królów, tylko polityków.
No.
Bóg z niebios, czyli Chrystus Król, bo jest w niebie, Ojcze nasz, stworzy królestwo prawi, sprawiedliwości, prawdy, miłości, które na wieki będzie, nie będzie zniszczone, a te królestwo to nie przejmie, nie, jak to przejdzie na innych lud, lecz zniszczy, usunie wszystkie owe królestwa, lecz samo stoi się na wieki.
No, no, tam, no, tacy nie szpeli, tacy nie szpeli, nie? Pani się skąd dowiedziała, że jest spotkanie?
Na wieki.
O, ja się też przypadkowo dowiedziałem.
Czyli Chrystus daje prawo prawdy, miłości, sprawiedliwości, bez wojen, bez kłamstwa, bez obłudy, nie z fałszu.
A w Warszawie sobie mieszka.
I nie lękajcie się, Chrystus wybrał polski naród.
A ja mam znowu znajomą senator, nazywa się Gabriela Stanecka.
Z Polski iskra na cały świat idzie.
Ona ma dzisiaj urodziny, ja jej dzisiaj życzenia składałem.
siedem,
A ona mi napisała P S, dziękuję za, za życzenia, ale jak pan, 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 pan mieszka w pobliżu Bytomia, bo ona też jest z Rudy
Księga Daniela siedem, dwadzieścia siedem jest wyraźnie napisane.
Królestwo, władza i moc nad wszystkimi królestwami pod całym niebem będą przekazane ludowi świętych
Śląskiej, nie? To dzisiaj przyjeżdża do Natusa. Także od pani senator się dowiedziała. Ale przypadkowo. Bo, bo ja się chciałem dowiedzieć, wiem, że w Sosnowcu to dzisiaj
Tych, co są święci,
Najwyższego.
spotkanie jest.
uświęcają się, bo Chrystus jedyny nie jest święty, Objawienie piętnaście cztery. Czyli ci, co idą za barankiem, którego zamordowali.
Wiem, że ostatnio był w Wielkopolsce tam gdzieś.
Dwa tysiące lat temu teraz go kłamstwem mordują i mają władzę od diabła, bo wszelka władza jest Boga tego, Boga tego świata od diabła. A Chrystus dopuścił wam tą władzę, która zawsze będzie was oszukiwać. Aż się rozpadnie, czas się wypełni, Chrystus ma prawo, bo król ma prawo, prawo królewskie i będzie łączył rodziny doskonałe, co Bóg złączył.
A bardzo ja słucham na Onecie tych jego, tych, tych spotkania w całości. I bardzo ciekawe to jest. Takie,
Nad każdym mężczyzną jest Chrystus. Później Jana czternaście, siedemnaście, Duch Prawdy, którego posłał w pięćdziesiąt dni po zesłaniu, zesłaniu Ducha, po zmartwychwstaniu, jak poszedł do nieba, otrzymał od swego Ojca wszystkie błogosławieństwa i On się stał naszym Ojcem prawdy.
że chłop się jeszcze chce, on wszystko już ma właściwie, nie? Z żoną żyje czterdzieści lat. Wnuki ma, fajną emeryturę ma, a jeszcze co Polsce, nie? Przecież mógłby sobie dać spokój, spokój, nie?
Jakuba jeden osiemnaście. On nas rodzi z prawdy. No i prawda wyjdzie na jaw. Kto ma prawdę, to ma wszystko, bo Chrystus jest prawdą.
No, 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 ja też nie. Ja też sześćdziesiąt Przeżyłem i też nie mogę na to złodziejstwo, takie, takie to co PiS teraz robi.
Także, także y, anioły niech się wyłonią, anioły, bo demokracja, czyli demony, kłamstwo, kłamstwo się straci, moc.
To nie sądy zniszczyli, nie? Zaczęli od sądu i po Wilanowie.
Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od jeden do szesnastu.
trzysta lat
Iskra prawdy Chrystusa z Polski na cały świat. I Tusk niech się nawróci, niech będzie królem, ma żonę Małgorzatę. Objawienie pięć dziesięć. I Chrystus niech działa przez niego, niech nawraca cały świat polityczny.
I pani zobaczy, jaka inflacja jest, nie? Jaka inflacja jest. Ludzie mieli... O, chodź, chodź, chodźcie, Bogdan. Ludzie mają oszczędności.
Spokojnie, spokojnie.
Właśnie, że wejdą.
Co?
No, niech wejdą. Nowoczesna ze Sejmu. Nie chciały rozmawiać.
No, myślałem, że ta na wózku, że dostanie błogosławieństwo, przyjmie.
Kobiety rządzą. Rządzić chcą, a nie chcą
I że przyjmie błogosławieństwo.
służyć jedni drugim.
Może błogosławieństwo przyjdzie od Chrystusa Króla, który chce na cały świat zakwasić cały świat Jego prawdą, miłością, sprawiedliwością. I to jest Jego prawo. Miłość bliźniego swego. Mamy się szanować, no i mówić prawdę, a prawdą jest Chrystus, ale że są wszyscy skłóceni.
Tak.
Za kim idziesz? Ja idę za Chrystusem. Za barankiem.
Tak.
Jest jeden.
Religie dzielą, polityka dzieli, banki dzielą. Właśnie chcą, żeby ludzie byli po, podzieleni, skłóceni, a Chrystusa prawda łączy. Jego miłość, sprawiedliwość.
Jana dziesięć szesnaście, jeden pasterz, jedna owczarnia. Mamy króla, nie pana.
Tak.
No to ludzie nie pojmują, czym się różni król od pana. Królować znaczy służyć, po co macie panować? Zapanujcie nad sobą, nad swoim grzechem, złym postępowaniem. Bo Chrystus jest obecny w czasie, prawdzie, miłości i przez uczniów. I działa. Pierwsze zmartwychwstanie w Jego prawdzie. Dla tych, co pójdą za Chrystusem, w Jego miłości i prawdzie. No i modlitwa, żeby się spełniło. Ten Syn Boży, co kiedyś go zamordowali, bo miało się tak stać, to nie mordujcie się kłamstwem. On jest naszym Ojcem w niebie. Jego Ojciec mu wszystko przekazał, jest na emeryturze, naszym dziadkiem. Mateusz siedemnaście pięć, jego słuchajcie. Mamy słuchać sto procent Chrystusa, który jest naszym Ojcem. Izajasza dziewięć sześć. Jakuba jeden osiemnaście. On nas rodzi z prawdy. A kto nie ma prawdy, to na pewno nie jest od Chrystusa. Jak nie chce tej prawdy słuchać i w, w, wtłaczać w mózg i w serce i postępować według tej prawdy, co Chrystus dał prawdę, miłość i wzór do naśladowania jako baranek. Także żaden ksiądz was nie zbawi, żaden człowiek. Bo ja sam siebie zbawiam, naśladując baranka. Pierwszy Tymoteusza cztery szesnaście i tych, co mogą sobie swoją wiarę zbudować. Efezjan cztery pięć jest jedna wiara, a religii tysiące, których Chrystus nie założy.
No i wiara w prawdę, nie? Bo jeszcze ludzie mogą wierzyć w kłamstwo.
No i książki, które napisali, to Jana osiem trzydzieści dwa. Poznacie prawdę i prawda was wyzwoli. Ale tylko prawda Chrystusa, nie nasza. To jest Chrystusa prawda, Jego czas. My wierzymy, dlatego tu jesteśmy, żeby błogosławić. Uznali Chrystusa za Boga Ojca, Króla, Nauczyciela, władcę tych ziem i każdego człowieka, za którego cierpiał rany, oddał życie, doskonałą krew na Golgocie.
Tak, żeby usłyszeli o naszym Zbawicielu, Chrystusie Królu.
Jana dziesiąty rozdział, owce, które poginęły z domu Izraela, niech usłyszą głos Chrystusa. Niech się łączą jako bracia i siostry w Chrystusie, Kolosan jeden dwa. Bo religie dzielą. Polityka też, partie też się dzielą. Kibole też, wszędzie.
No, są podziały.
<laughs> Izaki.
No, a kto nie ma nienawiści i, i strachu?
Tak, no. Za dużo pieniędzy to przeżyje.
<laughs>
Czyli prawda ma łączyć, a nie, że prawda. Jak prawda, to łączy. Wszyscy mają prawdę, nie mają strachu, lęku, bo w kłamstwie jest, no, z kłamstwa, ze strachu są różne reakcje. Ze strachu ludzie idą na wojnę. Jak ktoś kłamie, to nadal kłamie, bo nie chce, żeby kłamstwo wyszło na jaw. No ale niech przestaną kłamać, kraść. Chrystus wybacza wam wszystkie grzechy. Już wybaczył na Golgocie. No i się pojednać w Chrystusie. Jedynym prawdziwym żołnierzu, nauczycielu, lekarzu, ojcu, pasterzu. Wąska droga do zbawienia. Skała. Dotrzymuje obietnic, nie mogę że kłamać. Powiedział, że wróci i wrócił. Przez uczniów, bo jak wszedł do nieba, to pięćset go widziało, uczniów teraz ma trzech uczniów. Zbyszek, Urszulka, ja, Bogdan.
Tak, nie zobaczycie go, że niektórzy właśnie myślą, że go zobaczą Chrystusa, tak jak teraz Tuska zobaczymy. Tak nie zobaczycie, bo Chrystus już był, wszystko zrobił, zapłacił drogocenną krwią swoją, abyśmy właśnie żyli w Jego naukach, w Jego prawdzie. Oddał życie swoje. Teraz właśnie trzeba to wiedzieć, że mamy właśnie życie dzięki Chrystusowi, tylko Jemu. I to jest właśnie to, że na tym świecie jest ten czas, żeby właśnie poznawać Boga prawdziwego, szukać. To jest, mamy ten czas. No, jakaś telewizja.
Ale ja też Chrystus, ja i reszta świata. Cały świat się...
Mnie to nie interesuje, to są puste słowa, proszę odejść.
Tak? Jakie młode, jakie wystraszone. Telewizja kłamie, tak? Ale Chrystus pokaże wam się w sumieniu. No i nie chcieli przyjąć błogosławieństwo, prawo Boże. To co, ja coś złego chcę? Ja chcę błogosławić. Dlaczego? No bo albo jest aniołem, albo demonem. Albo owce, co zginęły z domu Izraela, albo kozły. No i się boją prawdy. No kartka normalna. Pisane słowo.
Tak, przecież wszyscy pochodzimy od Adama i od Ewy.
No.
No to wszyscy jesteśmy.
Chcesz, bracie, błogosławieństwo? Chcesz błogosławieństwo od anioła?
Nie, dziękuję.
Patrz, anioły będą rządzić, a demony już przestaną rządzić.
Nie, rozumiem, ale <laughs> dziękuję, nie jestem zainteresowany.
No bo nie wierzysz w Boga.
Każdy stwierdza po swojemu.
Ja wiem, bo ja wierzę w Boga. Ja wiem.
Dobrze.
Jesteś zagubiony, palisz papierosy, masz dobre serce. Nie możesz tego pojąć. No, a ja wiem, o co chodzi.
No dobrze.
Kłamstwo straci moc i ludzie będą padać jak muchy. Ze strachu. Tak Judasz się powiesił. Do tego doprowadzą. A tu jest nadzieja prawdziwa.
Okej. Proszę?
Tu jest prawdziwa nadzieja dla ciebie.
Dobrze.
Bo Chrystus nie może cię uśmiercić. To jest mój Ojciec, który dał mi życie. A jestem jego, ja jestem jego synem. On jest w niebie, ja na ziemi. On już nigdy nie przyjdzie. Przyszedł przeze mnie, przez Urszulkę. Nie jestem świadkiem Jehowy. No jak mnie teraz osądziłeś? Kim ja jestem dla ciebie? Jakim? Jestem normalny.
No, człowiekiem.
No, no widzisz, ale zapewne zaszufladkujesz, nie? Co ja chciałem.
Proszę?
Zaszufladkujesz mnie, nie?
Co robię?
Zaszufladkujesz gdzieś.
Nie, czemu mam zaszufladkować? Ja staram się patrzeć obiektywnie na rzeczywistość.
No, ale jaką masz nadzieję? Pójdziesz do nieba?
Taką mam nadzieję.
No widzisz, nie pójdziesz do nieba. Bo niebo przyszło na ziemię, teraz. I te rządy się rozpadną i powstaną nowe niebo, nowa ziemia.
To już, to już nie od nas zależy, gdzie kto pójdzie.
Ale od nas, bo Judasz sam decydował. Albo jesteś tym łotrem na prawicy jako anioł, albo ten nie uwierzy.
Okej.
No. To decydujesz ty, bo anioł Bogdan ci mówi, mam prawo w ręku od Najwyższego. Teraz jest czas Sodomy i Gomory. I ty wybierasz, czy żyjesz w prawdzie, czy żyjesz w kłamstwie. Na razie żyjesz w kłamstwie, bo nie znasz prawdy.
Niech tak będzie.
Nie no, po prostu Chrystus żyje i przyszedł do Polski, iskra prawdy z Polski, ale ja nie jestem z tego świata, bo Chrystus mnie wybrał. I on ma prawo, on ma wszystko. I będzie miał doskonałe rodziny, wiesz? Bo moja rodzina dwadzieścia lat temu się rozpadła, ale Chrystus mi połączy. Bo ja musiałem to spełnić, co robię teraz. Masz rodzinę, czy ci rozbili tym system diabła? No tak działają. Niższą rodzinę. Uczucia bolą. Nie ma większego bólu, jak się traci rodzinę. Żonę większego, nie?
To na pewno.
No bo jak przeżyłem wypadek, Chrystus dał mi życie, to był pikuś. Jeden do tysiąca, jak rozbijałem rodzinę. Także Chrystus jest u góry, ja na ziemi. Ja mam spokój. Ja błogosławię, a ludzie się boją. Ksiądz, mówi, ksiądz sprzedał wasze dusze już dawno. Świadki Jehowy, Armagedon na nich idzie. A lachy przyjdą, będą tu mieszkać. Tak.
Z Afryki przyjdą ci biedni, będą mieszkać. Tak będzie. Bogaci będą, żadne pieniądze czeka nie uratują. Judasz wyrzucił trzydzieści srebrników.
Trudno mi powiedzieć.
Nie poszedł na panienki. No mógł iść na panienki się zabawić Judasz. Zdradził prawdę, nie uprawiał seksu. Wszystko pokręcili, wszystko. Chrystus nakarmił pięć tysięcy ludzi, a teraz pięć tysięcy karmi tych złodziei. Albo w Sejmie, albo w Watykanie. Księdza, nie? Dzwony dzwonią, ksiądz, ciach, ciach, pin, bije sobie na mszy wino, a siepy wszyscy robią. Przecież ksiądz oszukuje ludzi. Czyta Słowo Boże, w Boga nie wierzy.
Może nie każdy.
Każdy, bo chory system Watykanu jest, każdy. Ja ci dam numer do mnie i nie przeprowadzisz księdza.
Dziękuję.
Nie przeprowadzisz mu żadnego księdza, bo żaden ksiądz w systemie Watykanu nie może wierzyć w Boga. Bo jest powołanym kapłanem w mafii, która morduje ludzi kłamstwem. Jak diabeł zamordował Ewę kłamstwem. Kłamstwo morduje.
Różne, różne są teorie, no także
Nie bójcie się tych, co mordują, mordują ciało, tylko ducha. Awa, Ewę, Adam, Adama, Ewę diabeł skłamał i uśmiercił kłamstwem. I Ewa uśmierciła swego męża, bo dała mu nieposłuszeństwo. Zakazany owoc. Tak. I dzisiaj kto? Kobiety rządzą. Matka Boska, Ellen White, kobieta. Jehowa kobieta, Polska kobieta, policja kobieta, samogłoska, a na końcu. Ty nie masz, twoje imię nie ma na końcu A. Ja mam imię Bogdan, dany od Boga. Ja zanim się urodziłem, to Chrystus mnie już wybrał do swoich planów i celów. Ciebie też wybrał, tylko nie wiedziałeś. Się dowiedziałeś dzisiaj.
możliwe.
No sporo tych ludzi.